Dzień dobry, siemano, w poniedziałek nie rano. Witam was o godzinie szesnastej niestety, bo rano dzisiaj chwilę kręciłem, później miałem wyjazdy urzędowe, papierkowe, Olsztyn, Dobre Miasto i te sprawy, ale już wróciłem. Dzwonili chłopaki z serwisu Valtry, że doszły części. Jak zdążą, to przepakowali je i dzisiaj do mnie wyślą. Także jutro nadzieja jest, żeby może dotarły najpóźniej pojutrze w środę. Tego w tym tygodniu jeszcze tutaj Valtry nie za bardzo mam składać jak. Tata widzę, że jak mnie nie było, to podziałał przy trzypeku. Już widzę zrzucona głowica. Nie wiem, czy jest dociśnięta, pewnie jeszcze nie. Złożone jest kompletne sprzęgło. Termostaty, obudowy. Także przybywa. Już łożysko nawet sprzęglające. Ja chodzę do tej podartej kurtce, ale nie zmieniam jej, bo jest tak ubrucana, że ją dokończę przy składaniu Valtry i dopiero ją do śmietnika. A ja się wziąłem dzisiaj za fędziora. Rano mi się udało, jako że nie mam części do Valtry, to mówię szybka piłka, sprawdzić rozrząd. No a żeby wyjąć chłodnicę i to wszystko, to siedziałem tu ze dwie godziny rano. Zanim wyjąłem tą chłodnicę, to już minęło kupa czasu. O, zdjąłem chłodnicę, wyjąłem pompę wspomagania z napędem. Teraz muszę zdemontować całe koło pasowe, zdemontować obudowę rozrządu i dopiero będziemy patrzeć, co się dzieje. Próbowałem popuścić pompę ewentualnie czy na fasolkach, ale tak jak w książce w katalogu pisało, ona jest na sztywno, bez fasolek. Także no silnik po remoncie niby był, bo wszędzie są nowe uszczelki, był widać, że otwierany. Ale te uszczelki to nie są jakieś typowo, że oryginalne, tylko to ktoś też chyba wystukiwał je na gdzieś sam na czymś. Także tak to wygląda. A tą pompę może, o, gdzieś zaraz zabiorę. Odłożę na bok, bo już widzę, że się śmieci. Żeby się śmieci nie nasypały, bo tu mam części od Valtry, tutaj od Fendta, może się nie pomylą. I właśnie się biorę. Internet coś mi wygasł, ale dobra. Tego przodka nie zdejmuję, bo to jest tęgie żeliwo, także tam już mam przygotowaną nasadeczkę i próbujemy ściągnąć koło. Kolejny dzień nierównej walki. Świąteczny klimat, światełka świecą. Marcin gra kolendy. A ja wam pokażę, co zwalczyłem. Fendt jest rozkopany do granic możliwości. Mamy zdjęty cały rozrząd. W tej chwili rozbieram pierwszą głowicę. Mam porozkręcane rurki, mam poluzowaną pompę. Będziemy walczyć z kątem wtrysku, bo prawdopodobnie tu jest przyczyna, chociaż ustawiony był na znaki. I to tak wszystko stawia na kąt wtrysku, ale nie do końca, bo na znakach się zgrywał. I teraz jest tego typu pytanie, Gdzie jest problem, także ja będę z nim walczył. W sumie zanim zdjąłem wczoraj chłodnicę ten przód, to pół dnia. I dzisiaj też tu od rana mamy jedenastą walczę, żeby te rozrządy rozkopać. Tu mam koło zrzucone pośrednie. Yy, tutaj wszystko będę teraz odtłuszczał, składał z powrotem na klej. A tata w międzyczasie skręca tą podstawę, którą rozwierciłem w M T Z-cie. Na te osiemnastki szpilki na klej wszystko i zaraz założymy wały i M T Z gotowy jedzie orać. Dzisiaj będą prawdopodobnie albo jutro rano mówię części do Valtry, miałem telefon. Także jak Fendt będzie jeździł i Valtra, to kurtkę, którą podarłem o cały rękaw w cholerę przy tych ciągnikach, jak one będą jeździć, to ja ją spalę przed garażem normalnie, oficjalnie w cholerę. <laughs> Także jest nadzieja. Ile mam procent latarki? Kurna, na pół godziny świecenia zostało, także muszę to ogarnąć. Zaraz odtłuszczam, skręcam koło pośrednie i wtedy będziemy myśleć, gdzie dalej szukać przyczyny. Kolejny dzień, prawie cały walki. Części do Valtry nie przyszły dziś, pewnie będą jutro. Także godzina piętnasta. Ja od rana tylko sprawdzić kąt wtrysku. Powiem wam, coś tu mi się nie zgadzało, nie, nie wiem, nie mogłem dojść, co jest z rozrządem. Rozebrałem go, tak jak widzieliście, do zera. Ustawiłem teraz po swojemu, resztę doregulujemy, myślę, że na słuch. Tu jest kapilara założona, jest teraz w tej chwili ustawione wstępnie na te sześć coś milimetra przed, sześć dziesięć milimetra przed G M P, czyli to tam wychodzi jakieś osiemnaście czy dwadzieścia stopni i tam patrzyłem w serwisówce mniej więcej. Chciałem zdjąć kolektory, a ustawić w G M P. Ustawiłem sobie poprzez to, że rozpiąłem sprężynę zaworu, tłok dałem na górę, zegarem wyznaczyłem G M P, a na zawór w razie czego tu założyłem o-ring, żeby nie wpadł do środka. I cofnąłem wtedy do tyłu, ustawiliśmy i patrzę na tym, co przedtem było, a co teraz, to całkowicie w innym miejscu wyszło. Wiem, że w niektórych M W M-ach się liczy od tyłu, ale jeżeli tu ustawiałem rozrząd wszystko na znaki, to na przednim wychodziła mi praca, na tylnym wychodzi mi Janka, także wtrysk musi być tu, podejrzewam. Także za chwilę pewnie przyłapię dekiel na krótko, spróbuję go ewentualnie uruchomić. Jeżeli się odpali, czy od, od razu nie odpali, mam odkręcone rurki, on się teraz odpowietrzyć musi. Ale jeżeli odpali, będzie lepiej, no to fajnie. Jeżeli będzie gorzej, to się będę zastanawiał wtedy, co dalej.
Dobra, nie nagrałem wam tego, bo przed chwilą tu było biało, jak by papieża wybrali. Zakręciliśmy dekiel, zakręciliśmy rurki, zawory. Pokręciłem chwilę, się odpowietrzył, odezwał się. Jest lepiej, bo zapalił troszkę lżej, ale dalej kopci, dalej strzela i to nie jest jeszcze to. Ale podejrzewam, że też jeszcze teraz się nie odpowietrzył i może mieć nalane ropy na garach poprzednie. Pochodził sobie dzisiaj z minutę, że nie ma płynu. Zgasiłem. Przyjdziemy jutro rano z kamerą, zobaczymy, jak odpali jutro rano zimny, skoro teraz mam już rurki, wszystko zakręcone i się odpowietrzył. Także na dzisiaj by było tyle. Jutro szukamy dalszych kombinacji. A tutaj wam powiem, tata dzisiaj już głowicę złożył. Widzę, że na gotowo dokręcił, bo są wszystkie szpileczki poznaczone, że dokręcone. Nowy termostat założył. Musieliśmy wlew oleju wymienić, bo był uszkodzony. Kupiliśmy nowy. Oczywiście nowy jest wyższy od Maseja. I raz, że trzeba było szlifować, żeby pasował. A dwa, to w ogóle na szpilki nie pasuje. I jest na kluczyk wlew oleju, ja pierdzielę. Nikt oleju nie ukradnie. Także tak to wygląda. Na razie to trwa oddymianie, wszystkie drzwi i okna otwarte. Oddymiamy, ja idę wypiję kawę. Jak wrócę, to wtedy dopiero się pozamykam, jak się wydymi. Dobra, nie nagrałem pierwszego rozruchu, ale pierwszy rozruch się nie powiódł. Czy co prawda on musiałem wyjechać, bo kopcił. Pierwsza próba ustawiona wczoraj. Dobra, bateria padła, dym się jeszcze unosi, bo... Pierwsza próba po wczorajszym ustawieniu na zegar, tak jak mówiłem, słabo się powiodła. Ustawiłem według katalogu tam sześć dziesiątych, sześć przecinek dziesięć setek zapłon przed, zapłon przed G M P. Ciągnik był zamulony, ospały, w ogóle nie chciał odpalić. Było jeszcze, no niby lepiej, ale wcale nie lepiej. Dzisiaj rano zdjąłem dekiel, przestawiłem jeszcze troszeczkę, przyspieszyłem mu, bo miał za późny. To kurde, nie mogę się nagrać, kamera została na noc w garażu i strasznie wyłącza się. Baterię mam pełną, a się wyłącza. Idę zaraz ją zaniosę, żeby się ogrzała, bo leży trzeci miesiąc w garażu i chyba zawilgotniała. Pierwsza próba, mówię, była słaba. Dzisiaj była rano druga próba, trzecia i teraz właśnie czwarty raz. Tylko przedtem cały czas przyspieszałem, przyspieszałem i było... Niby już było w miarę fajnie, nie kopcił, ale nie miał siły się na obroty wkręcić. Był tak zaspały, że chyba esioki się szybciej wkręcają na obroty niż on. A nie chcę dużo, teraz było parę minut przerwy, jeszcze się dymi, bo nie mam płynu zalanego. Tym razem zapłon wziąłem, rozłączyłem z całkowicie i ustawiłem na słuch w drugą stronę.
Kopci na niebiesko, ale to wtryski kopcą. Bo jak... O, jak dasz gazu i zdejmujesz, to nie kopci.
Musiał teraz pochodzić się tak.
Musiałby się nagrzać, ale nie mam płynu. Zgaszę go.
On by musiał wystygnąć na sto procent.
No właśnie, niech on teraz postoi tutaj do wieczora, wystygnie na podwórku. Znowu jest dzisiaj koło zera. Bo para idzie. O Jezu, zobaczymy. Jak gaszę lampkę, zabieram klucz, niech on tak postoi. A jak nie, to jeszcze przyspieszę wtedy, znaczy opóźnię, bo jak teraz opóźniłem z obrotami i jest lepiej.
A przedtem on miał przyciszony?
On miał przedtem przyspieszony na sześć dziesięć, tak jak było w katalogu, ale wczoraj mi chłopaki podesłali z katalogów kilka.
A weź go jeszcze trochę przesuń.
Spró- a jak nie, to opóźnię go jeszcze troszeczkę, bo patrzyłem wczoraj w katalogu, bo ja też nie miałem do czynienia z M W M-em, bo były trzy czy cztery rodzaje wyprzedzenia kąta wtrysku, zależnie od rodzaju pompy, i niektóre pompy miały tu na rozrządzie przyspieszacz.
Jeszcze troszeczkę. No właśnie.
A ta nie ma.
No właśnie.
I niby bez przyspieszacza jest sześć dziesięć, a z przyspieszaczem ma być cztery. Tylko milimetry, a dwa milimetry to jest dużo.
O! Tak to do Berlina.
Także, także to jest między dwadzieścia cztery a osiemnaście stopni rozbieżność. Zależy od książki, od modelu i od tego. No ale dobra. Skoro się nie sprawdza i na to, i na to, to będziemy go na słuch.
Tylko.
Także próbujemy czwarta próba. Albo piąta, albo któraś. Dobra, zielonego wywaliłem na dwór. Regulacja kąta wtrysku czterdzieści pięć albo sześć prób zrobiłem. Przesunąłem na całej regulacji od końca do końca po setce i nic to nie dało, także zapłon zapłonem, ale tu jest przyczyna jeszcze w układzie paliwowym. Po konsultacjach z kilkoma osobami, za to chłopaki dziękuję. Na pewno trzeba wymontować pompę i wtryski, zawieźć to na porządny zakład do sprawdzenia, bo coś tu jest nie tak, a dopiero później regulować zapłon, jak już wtryski będą pozakładane. O ile nie trzeba będzie sześciu nowych, bo coś nam tu nie pasuje, nie tylko mi, ale tak jak mówię, podparłem się konsultacją kilku osób, co też siedziały w tych silnikach, silnikach. Także na razie stoi tak, nie mogę odjechać dalej, bo nie mam podłączonej pompy, nie skręca go, odpaliłem, wycofałem, a dalej stoi zielony. Ale co? Ja wam powiem, co idę teraz zrobić. Teraz będę składał Valtrę, żeby nią wystawić, bo przyszły części. A jak złożę Valtrę i ona będzie chociaż działać, jeździć, Przyszły części oryginalne Akko Parts. Jest simmering, są oryginalne o-ringi. Dziękuję dla chłopaków z serwisu w Mrągowie za szybką wysyłkę. Także teraz montujemy, składamy walterkę. I walterka jak będzie jeździć, to dopiero wstawimy tu Fendta i będziemy grzebać. Także na razie tyle. A tutaj w międzyczasie tata walczy z M F M. Silnik sam w sobie już jest smontowany, poskładane sprzęgło ustawione, tak? Też?
Nie wiem.
A nie wiem.
A to trzeba?
Teraz walczy z pompą paliwową. Tą, która się tak niektórym podobała, że jest rzędowa. Ale śruba, którą się odpowietrza pompę, jest wkręcona na Poxipol. Także nie wiem, co tu się wydarzyło, ale nie można go teraz odpowietrzyć. Bo dzisiaj będzie za chwilę próba odpalenia. Ale to już następną razem. Także ja na ten moment kończę. Trzymajcie się i do następnego.